Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dziś będziemy tworzyć program, w którym kot będzie się poruszał po labiryncie i będzie dążył do wyjścia. Taki program, znaczy podobny program jest opisany w podręczniku do klasy szóstej, natomiast ja go postanowiłem tutaj na prezentacji zrobić trochę inaczej niż robiliśmy na lekcji, ale sama idea będzie taka sama. Dobra, słuchajcie, zaczynamy od pliku sceny, czyli chcemy sobie taki labirynt stworzyć. Oczywiście moglibyśmy go narysować, ale skorzystam z gotowego rozwiązania. Takie gotowe rozwiązanie znalazłem na stronie 4.bpblogspot.com. Jak wpiszecie Scratch kot w labiryncie, to znajdziecie takie tło. No i to tło sobie wczytam. Na lekcji mieliśmy tylko planszę pokolorowaną z takimi kwadracikami w jednym kolorze. Tworzyliśmy sobie sami ten labirynt, ale tutaj, żeby było szybciej, skorzystam z gotowego labiryntu. Oczywiście ten labirynt możemy zmodyfikować. Mamy tutaj taką pipetę jak w Paincie. Możemy pobrać kolor czerwony. No i na przykład wiaderkiem zamknąć przejście tu. Tak. A na przykład znowu weźmiemy sobie ten i tutaj na zielono teraz otworzymy na przykład przejście tutaj. No i labirynt już jest lekko zmodyfikowany. A jeszcze moglibyśmy na przykład tutaj też otworzyć. Dobra, no więc labirynt już mamy. Teraz ustawiamy naszego kota. Przechodzimy sobie do skrypty i ustawiamy naszego kota powiedzmy tu. Oczywiście jest on za duży, więc wybieramy zmniejsz i zmniejszamy, tak żeby mieścił nam się w pojedynczej kratce. I tutaj bardzo ważne jest to, żeby to zrobić precyzyjnie i żeby kot w całości w tej kratce się mieścił, to znaczy, żeby nie dotykał żadnym swoim elementem, nie dotykał krawędzi, bo wtedy może mieć problem z poruszaniem się. Tutaj też nie powiedziałem, że jeżeli wgrywamy plik sceny, to nasza scena w Scratchu ma szerokość około 480, znaczy dokładnie 480 pikseli, wysokość 360 pikseli, więc tło powinno być właśnie takiej wielkości 480 na 360 lub może być ewentualnie wielokrotnością tych liczb, czyli na przykład dwa razy większe. Takie właśnie tło tutaj wgrałem. Ono ma rozdzielczość 960 na 720. I teraz łatwo tutaj ustalić, że taki pojedynczy kwadracik, jeżeli sobie tutaj sprawdzimy, tu jest minus 240, tu jest minus 200, czyli pojedynczy kwadracik to jest 40 na 40, to będzie nam potrzebne zaraz przy poruszaniu się kota. Dobra, jak już kota wstępnie ustawiliśmy, to możemy sobie zacząć programować. Tak? A więc jesteśmy na sprite 1, możemy nazwać go kot. I teraz zdarzenia. Kiedy kliknięto zieloną flagę? No więc co kiedy kliknięto zieloną flagę? Po pierwsze trzeba ustawić kota w tym właśnie miejscu. Ja go już tam ręcznie ustawiłem, więc mogę skorzystać z klocka idź do. W tej chwili są wartości takie jak aktualne położenie kota, więc przesuwam sobie, że kot po kliknięciu zielonej flagi ma się znaleźć tam. Ewentualnie mogę te wartości trochę zaokrąglić, ponieważ wiem, że będę się posługiwał wielokrotnością liczby 40, to zamiast tutaj takiej niepełnej liczby 177 mógłbym to zamienić na minus 180, a minus 121 na minus 120. Wtedy powinien ten mój kot znaleźć się dokładnie na środku tej kratki, no i nie powinien nie dotykać krawędzi. No i dobra, więc to już jest sprawa załatwiona. Więc zawsze po rozpoczęciu gry nasz kot pojawi się w tym miejscu. Pyk. Dobra, teraz załatwimy poruszanie się kotem w grupie zdarzenia. Tak, kiedy kliknięto klawisz, czyli tutaj możemy wykorzystać klawisze na klawiaturze do wykonywania jakichś czynności. Tak zrobimy. Możemy sobie wybrać na przykład strzałka w górę, albo nie, na początek strzałka w dół. Strzałka w dół i teraz przy tej strzałce w dół no musimy jakoś kotem ruszyć, więc ten ruch powinien być o kratkę zawsze, tak, a więc żebyśmy przeskakiwali o pełną kratkę, no więc przesuń o 40 kroków, bo tyle ma kratka. <clears throat> Tylko zostaje jeszcze kwestia ustalenia kierunku i mamy też taki klocek ustaw kierunek i w przypadku strzałki w dół byłby to kierunek w dół, czyli tutaj oznaczony jako 180. Ustaw kierunek w dół, przesuń o 40 kroków. Pyk. No i teraz klikając strzałką w dół, nasz kot powinien się poruszać w dół. Na razie działa to tylko w dół, ale widzicie, porusza się, niemniej jednak no, obraca się tak trochę bez sensu, więc tu moglibyśmy mu zmienić styl obrotów na tylko lewo, prawo i teraz startujemy, strzałka w dół działa. No dobra, więc skoro już działa, no to wystarczy, że sobie to damy duplikuj, ustawimy strzałka w górę, zmienimy kierunek na góra, duplikuj, strzałka w lewo, kierunek na lewo, duplikuj, Strzałka w prawo i kierunek na prawo, góra, dół, lewo, prawo, zgadza się. Czyli teraz nasz kot powinien się poruszać po całym labiryncie. Na razie po całym, bo jeszcze go nijak nie blokujemy. No i dobra. I tutaj jest tylko taki problem, że jak widzicie, jak próbujemy wyjść poza labirynt, no to już przestaje nam się poruszać po tych kratkach, ponieważ on tutaj no nie ma tych pełnych 40, no i potem mu się to przestawia, ale to za chwilę będziemy eliminować. Dobra, kolejna sprawa jest taka, że no kot ma chodzić tylko po zielonych polach, a nie po czerwonych, czerwone te ściany, więc teraz musimy mu zablokować jakby chodzenie po czerwonym polu. I to jest w miarę dość proste zadanie, a mianowicie musimy tylko jakby zaprogramować, że w momencie, gdy kot dotyka czerwonego, no to musi się jakby cofnąć, tak? Czyli jeżeli wchodzi na czerwone pole, tak na przykład wchodzi teraz, to żeby błyskawicznie go komputer cofnął z powrotem na zielone. No więc jeżeli przesuwamy się o 40 kroków, to wystarczy, że wykorzystamy czujnik i w tej chwili wstawimy coś takiego, jeżeli, i teraz z grupy czujniki mamy dotyka koloru, klikamy sobie w ten kolor tutaj, potem klikamy na planszy na czerwony, więc jeżeli dotyka czerwonego koloru, tak, to wtedy powinien być cofnięty. Jeżeli idzie do przodu, idzie o kroków 40, no to oczywiście z powrotem to będzie o ile? No minus 40, tak? Czyli minus 40, a więc jeżeli dotyka koloru czerwonego, krok do tyłu, czyli próbuje wejść, o, już widzicie, nie dam rady wejść na lewo, bo przy strzałce w lewo mam to już zaprogramowane. To się dzieje na tyle szybko, że my tego nie widzimy, ale działa, tak? Czyli tutaj w lewo klikając nie mogę przejść. Jeżeli teraz zduplikuję to do wszystkich pozostałych klocków, no to mój kot może się już poruszać tylko i wyłącznie po polach zielonych. Gdy próbuję wejść na czerwone, to po prostu się nie da. Możemy dojść do niebieskiego. Tu będzie nasz koniec, ale to będziemy programować za chwilę. Dobra, to tyle w pierwszym odcinku.